Witam, ja jestem Maciek, a ze mną jest Elektryk, a to jest raczej na pewno Dugeon Defenders.
Nie, raczej nie. No. Zmieniłem sobie kolor mojego bohatera.
A ja mam nowego Mapeta.
Aha. I dzisiaj gramy na mapce Alchemical Laboratory. A Maciek lata w powietrzu.
<laughs> Zazdrościsz.
No. Co jest?
Ja śmiesznie latałem.
Aha. Dobra, czekaj, ja podniosłem... Podniosłem dwie... Dobra, ja podniosłem trzy. I ty podniesiesz cztery, nie?
Mhm. Kacper, tak śmiesznie latałem, że stałem na ziemi.
Aha. Nie, zobaczysz na nagraniu, że latałeś.
Dobra. Mm.
No i jeszcze tu jest jedna. Oj. Tu.
Ej, co jest? O.
No to chodź po to.
A ty nie bierzesz?
No, ty cztery, nie?
Po co mi aż tyle?
No nie wiem, żeby wszystko obstawić. Hmm. A ja postawię takie coś.
O.
Oj.
Za wieżyczkami postawiaj.
Dobra. <clears throat> Hmm. Dobra. Jeszcze tutaj ten, nie? Tam z tego jakby głównego.
Na tej mapce są jakieś ogry?
Nie wiem. Się wydaje, że nie.
Ale na końcu jest fajny boss końcowy.
Cicho. To miał być niespodzianka. Aha. Yy.
Tak, obstawiłem wszystko bez many.
Dobra. No ja też już nie mam nic many.
To zaczynamy.
No.
Nie ma many, to znak, że zaczynamy.
Ja tu.
A ja nie wiem gdzie.
Ej. Ale mógłbyś mi pomóc.
Pomóc?
Nie. Chociaż ten jest odporny na elektryczność. Trochę gorzej.
A ja mam znowu nową różdżkę. Taką dosyć mocną.
I teraz niestety jest lepszy ode mnie.
No. Wtedy też byłem. <laughs>
Nie.
Tak.
Czekaj, będę miał nowy miecz. Tak zwany miecz tatusia.
Aha. Miecz tatusia po angielsku.
Mhm. Cicho, to miała być niespodzianka.
Aha. Nie, to jest słabe.
Kacper wieżyczki stawi.
A gdzie? Dobra, czekaj, to ja to postawię.
Tu i tam.
No. To ja to postawię tak.
A ja na to wejdę tak.
I tak. I nie mam many, więc startujemy. <clears throat> No, startujesz?
Jeszcze tam.
No, ale nie mam many.
No to czekaj, ja ci dam. Czekaj. Ha.
Dobra. To ja tutaj będę to stawiał. Aha, i na ten, nabiliśmy sobie trochę większe levele, żeby dać radę na tej mapce.
Bo już się zaczynają trudniejsze, potem będą dwa kryształy, potem trzy.
No.
A potem my będziemy rozwalać kryształy.
Ale to tam przełęża dopiero. No ej.
Dobra, ja mogę startować.
Mana się zablokowała.
Czekaj, masz, jak chcesz.
Nie, ja mam full prawie.
Ja? trzysta.
Hmm. Oj. Mm, o, jakaś różdżka? Nie, słabo. Teraz to ja tutaj raczej nie znajdę lepszej różdżki. Na razie. <clears throat> No, wychodźcie. O, idą. A teraz już wychodzą tylko z tamtych bocznych.
Dobra, ty tam, ty tam ze strony, ja tamtą.
A już wychodzą z tamtych. Ale to tam tylko. Te. Dobra, ja u siebie rozwaliłem.
Dobra, u mnie też już nikogo nie ma.
O, ja wiem, ja tutaj jeszcze postawię. Elektryczny.
A ja znajdę sobie nowy miecz.
A ja bym potrzebował, nie wiem, coś. Jakąś lepszą zbroję.
Hmm.
O. No. Ja mogę startować.
Ja też.
Ja... O, coś lepszego. No.
Wow.
Hmm. O, jakieś lepsze buty. Ty, ja w butach nie mam żadnych bonusów. Oprócz... Yy, ten.
No, wysłał się.
Obrony. Obrony.
O.
To chyba nie jest zbytnio bonus.
No nie. O, tu jakieś buty? No. Też nic dużo lepszego.
O, miecz, miecz, miecz.
Słaby. Tutaj masz jakiś, ale słaby. O, idą, idą.
Kurczę.
Ja biorę to.
Tam coś jest.
O, a z pierwszej osoby?
Słaby.
A ciekawe, jak to będzie wyglądać. E, tak.
Kurczę, no. Coś lepszego.
O, tam jest coś lepszego dla mnie. Pewnie buty znowu. A nie, zbroja.
Teraz ostatnia runda.
No. No, patrz, ej, szybko.
No, jakoś tak zleciało.
To może teraz będzie w jednej części.
Ty masz szesnasty poziom?
No.
A mi w piętnastego nawet nie wbiło.
Hm. Ale ja miałem piętnaście, jak z-, zanim zaczęliśmy nagrywać.
Czemu?
No.
Hmm.
Aha. Ej, my nagrywamy dopiero dziesięć... Już ten...
Do czternastego tylko mieliśmy wbić sobie.
No, wbiliśmy, ale jeszcze w tawernie kupiłem expa.
O ty.
No. Ale na legalu.
A tego już nie powinieneś robić. Nie.
Ale na legalu.
Gdybyś...
<laughs>
Gdybyś nie grał ten inną postacią, to byś nie miał na, na expa.
To tam. Wow, ale kamikadze obok mnie.
O, dobra, już mam piętnasty.
Był. No. Podoba mi się ta różdżka. A tu jest coś, o, coś lepszego chyba. Mm, mm, o, no. I tam coś lepszego. No, ekwipunek sobie tutaj nazbieram dobry. O.
Miecz.
Szyb-, szybko ładuję na maksa broń.
O, no, w końcu jakiś miecz lepszy.
O, tu jest nawet dobry. Chodź tutaj. O, tutaj jest coś nawet dobrego.
Mm. Słabe.
Prawy. Ma trzynaście ulepszeń.
Mhm. A, już mam lepszy.
Masz go ubrany?
Nie.
A, o, tam jest flow.
Bez ulepszenia, no, już pokazywał, że jest równy z moim.
Aha. O. Ty patrz, jak ubrałem...
O nie, o nie, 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 nie.
Jak ubrałem ekwipunek, taką jedną rzecz, nie? To wieżyczką zabrało życia trochę.
Mhm. Wow.
Wiesz czemu?
Tyle życia wieżyczką dodaję?
No. Ej, ile one mają teraz życia? Aha, no.
Kurczę, ja bym chciał miecz sobie ulepszyć.
Odliczanie do bossa. O, wiem, ja poustawiam te. Będzie łatwiej.
No właśnie.
<clears throat>
O wiem, ja tutaj stanę.
A to staniemy, będzie ładne zdjęcie.
Fajnie będzie wyglądać.
Czekaj.
Mhm.
Stajemy. O, chodź tak stajemy. Się ustaw w tą stronę.
No.
I to jest boss. Demon. No. <laughs> I dwóch giermków. <laughs>
Wow.
Byś chciał tak dostać?
Nie.
O, czekaj. O, strzelaj w te elektryk. Ty, czemu on ma tylko tyle życia? Ja go rozwalę.
Ej! Ja też chcę go rozwalić.
Nie myślałem, że tak szybko pójdzie.
Ui.
Aha. O.
Mana, mana z nieba.
A. A, no. Aha, masz level?
Mhm. Aż szesnasty.
A ja mam siedemnaście.
No bo ty sobie expa kupowałeś.
No i co?
Ha, mam slits and tits.
Dobra, tam już nie płacz już tyle. O, nie. Ja masz już? No.
Mhm.
To już jest koniec czwartego odcinka. Tak. I do zobaczenia.
Tak, ja ulepszam sobie miecz i się żegnam.
No, cześć.
Cześć.